Nie uwierzysz, jak bardzo twoje ciało może się zmienić już po dwóch tygodniach suplementacji magnezu. Magnez to minerał, którego brakuje większości ludzi, ale co ciekawe, prawie nie da się tego wykryć w badaniu krwi. Aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent magnezu znajduje się w komórkach, a tylko jeden procent w krwiobiegu, dlatego wyniki badań często nie odzwierciedlają rzeczywistego stanu organizmu. Gdy zaczniesz suplementować magnez, już po około dwóch tygodniach poczujesz wyraźną różnicę. Poziom cukru we krwi stanie się stabilniejszy, znikną nagłe spadki energii. Kortyzol i adrenalina, dwa hormony stresu, obniżą się, dzięki czemu poczujesz spokój i zaczniesz spać głębiej. Skurcze i napięcia mięśni prawie całkowicie ustąpią, a ciało stanie się bardziej elastyczne i zrelaksowane. Poczujesz się jednocześnie odprężony i pełen energii, ponieważ magnez to koordynator energii całego organizmu. Co więcej, zauważysz, że serce bije spokojniej i równiej, a ciało odpręża się w naturalny sposób. Jeśli chcesz zacząć, wybierz magnez glicynian, ponieważ jest to forma najlepiej przyswajalna i najmniej obciążająca układ trawienny. I pamiętaj, pij go wieczorem, a nie rano, ponieważ magnez pomaga ciału się zrelaksować i wspiera naturalny, głęboki i spokojny sen. Jeśli interesuje Cię suplementacja magnezu, zostaw komentarz magnez, a podzielę się wskazówkami, jak dobrać odpowiednią dawkę i skutecznie łączyć go z innymi składnikami. Nie zapomnij zapisać tego filmu, aby móc do niego wrócić, udostępnij go bliskim, aby również mogli zadbać o zdrowie serca i obserwuj profil, aby nie przegapić wiedzy o odżywianiu, o której większość lekarzy rzadko mówi.